Zadanie trzynaste, moi drodzy, dotyczyło ciągu arytmetycznego. Ciąg arytmetyczny jest określony dla każdej liczby naturalnej. W tym ciągu a dwa wynosi cztery, a trzy minus dziewięć. Mamy policzyć szósty wyraz tego ciągu, czyli a sześć. Jest nieznany. Wzór na n-ty wyraz w ciągu arytmetycznym w kartach, który się znajduje, mamy następujący. A n równa się a jeden plus n minus jeden razy r. Czyli zgodnie z tym wzorem a dwa to jest a jeden plus r, a trzy to jest a jeden plus dwa r. Za a dwa wstawiamy cztery, za a trzy wstawiamy dziewięć. I mamy układ równań do rozwiązania. Pierwsze równanie mnożymy przez minus jeden i będziemy mogli zastosować metodę przeciwnych współczynników, czyli mamy minus cztery równa się minus a jeden minus r. Przepisujemy drugie równanie bez zmiany. Dodajemy obustronnie. Otrzymujemy dziewięć minus cztery to pięć, a jeden się skraca, dwa r minus r to r, czyli r w naszym ciągu to pięć. Natomiast z pierwszego równania mamy, że cztery równa się a jeden plus pięć, czyli a jeden równa się minus jeden, czyli a sześć zgodnie z tym wzorem to jest minus jeden plus pięć r, bo za szóstkę, za n wstawiamy szóstkę, sześć minus jeden to jest pięć, czyli mamy minus jeden plus pięć razy pięć, czyli a sześć to się równa minus jeden plus dwadzieścia pięć, czyli dwadzieścia cztery. Poprawna odpowiedź w naszym zadaniu to odpowiedź A.